No widzowie, z tej strony Epicki Wilk, witam was po długiej przerwie. Dzisiaj mamy takie coś, ale te bilety, takie tam rzeczy. Jak nie wiecie jeszcze, ale ja inaczej zostawiam tam i tak wam zobaczycie zaraz zresztą. Tutaj są to jakże genialne oferty w sklepie. Hmm. Tak, tak, tak. Za dwadzieścia dziewięć gemów dwieście dziesięć kredytów poniekąd opłacane. Mm. To tak, pierwsza rzecz. W ostatnim sezonie już wam pokazuję. Przełączyłem sobie na drugie konto. I wchodząc do, do Brawl Starsa mamy coś takiego wyświetlane. No a ja teraz zostałem nagle aniołów. A super. No. Mimo tego, że nie miałem w ogóle y, tych żadnych małych, żadnych pucharków, powyżej tysiąca pucharków na tym koncie, to i tak mam tu skrzynkę, więc to jest na plus według mnie. Trzy rzeczy, ładnie, spoko, bo skinek do Boba. Mam go od dawna już. Mhm. Starop, nie wiem czemu. A to jest ten nowy sezon, bla bla. Tutaj jest za darmo w sklepie. To jest ten anielski. Trzeba przytrzymać, żeby się w ogóle otworzył. O. No i wychodzi nic oczywiście, bo po co miałoby coś wyjść. Za to nagle mamy coś takiego. Spoko. Jeszcze mamy tutaj w demonach. Mamy jednego Stardropa. Mamy sto błyskotek. To samo co na tym głównym koncie. To ile za ile tutaj? Za trzydzieści do stu gemów. Pomyśli się, jak to się mówi. Dalej, tutaj jest. Mhm. Dalej, trzecie konto. To będzie podobna wiadomość. Chodzi mi o to, że mimo tego, iż nie mam... Iż nie mam... Mm, mm, mimo tego, iż nie mam żadnej postaci na tysiące, na, na tysiącu pucharków, to i tak mam, nie wiem jakim cudem, yy, te skrzynkę dostałem. Ale jak dostałem, to spoko. Dla mnie na plus.
Spoko, dwieście monet, czyli nic ciekawego. Mhm. Te. Zobaczyłem tak, najlepsza postać na taką jedną mapę. Pokażę wam. Na tą mapę najlepszą postacią jest Piperka. Zaraz wam pokażę czemu. Bo ja na tym koncie jest Piperka. Yy... Nie, nie ma Piperki. Dobra, przełączę sobie na najlepsze konto. I pokażę wam, czemu najlepsza, najlepszą postacią na tą mapę. Yy, Wojna duchów, Wojny duchów. Najlepszą postacią jest Piperka. Jak mam mianowicie Piperkę i weźmiemy zagraj, to teraz wystarczy, że zrobimy tak, podejdziemy, a zresztą zobaczycie zaraz. Jest spoko, bo teammate przeciwników można go zdjąć na hita, każdego z nich mniej więcej. I teraz tak, mhm, tutaj tego już ściągamy. Dobra, jak dojdę, to wam pokażę. Tylko pierw muszę dojść. Teraz patrzcie, jak tutaj sobie stanę. W tym miejscu to zadaje osiem procent. Widzicie? Dwa strzały i już siedemnaście procent poszło w ich sejfie. I dlatego to jest spoko, bardzo spoko. Także mówię, jeśli ja tutaj mam tylko szansę mam, czy jeśli jest tylko szansa, żeby zaatakować safe Piperką, to, to od razu trzeba lecieć Piperką, bo ona zadaje strasznie dużo H P. I teraz nawet wystarczy przeczekać, aż przeciwnicy sobie będą próbowali zaatakować ten safe, bo oni go nie zdołają raczej za-, w sensie, tam może zdołają, tylko że chodzi o to, że to bez nieskutecznie. Patrzcie, ile ja zaatakuję. Tylko ja na razie zaatakowałem ten safe. A już ile procent? Teraz tutaj trzeba kliknąć ulta, żeby był delikatnie spokój. Ci tutaj na szczęście strasznie mało zadają, nawet jeszcze mniej niż powinni zadawać. Więc raz, dwa, jak to? No co jest? Nasz safe jest zaatakowany. No tego się nie spodziewałem akurat. I znów trzeba odbijać się. Chociaż ulta kliknąłem, ale okej.
W każdym razie rozumiecie pewnie. To sobie stanę i będę nawalać. Widzicie? Najprościej to z Piperką grać na tą mapę. Co prawda, jak przeciwnicy uda się tam cokolwiek zrobić, to jest słabo. Ale Piperka jest mocna na tą mapę. Mm, można by spróbować jeszcze osiem bitem poniekąd. Ale... Yy, ja w ogóle to nie rozumiem. Yy, już drugi raz jestem diabłem. No. Demonem, o. Dobra, mam trochę gemów. Otworzymy sobie tą ofertę za y, sześćdziesiąt siedem gemów. sześć chyba. Dobra, z pierwszego co mam? dwieście monet, może być. Z drugiego co mam? O, długo się otwiera ten drugi. Ten drugi, będzie lepszy, będzie dobry może. I co będzie? Skin do Angelo. Może być. Z trzeciego krótko się otwiera, czyli pewnie gadżety. Nie jest to monet. Tutaj też krótko. Nic ciekawego pewnie. Jeszcze, no średnio mniej więcej. Może być ikona ładna nawet. I to tyle. pięć star drop, pięć anielskich dropów, jak to oni mówią. Mhm. A, okej. Dobra. Jak to się zmieni? Czyli za pięćdziesiąt trzy minuty pewnie. To pewnie będę mieć już odblokowanego. W każdym razie. Mhm. Zobaczymy jeszcze, czy jak się osiem bitem gra na tej mapie. <clears throat> Ile kosztuje w ogóle ten? Yy, sto pięćdziesiąt gemów. Się pomyślcie, jak to się mówi. Zobaczymy, czy... Mm, Czy osiem bit będzie mieć... Czy, czy osiem bit też może walnąć na całą długość sejfu? Też plus tego osiem bita jest taki chyba, że ja mam yy, włączony gadżet. Tak, mam włączony gadżet, żeby było więcej. Jeden gadżet więcej. Gdzie mam, no i mam też włączony, yy, że po prostu było więcej strzałów na raz. To jest na plus. Minus tego jest taki, że ta postać jest delikatnie wolniejsza. A nie, no wali na całość. Wali na całość ta postać. Jak na tą postać, to się, to się nie spodziewałem. W sensie, to było do przewidzenia, okej? Bo to takie rzeczy ja lubię właśnie, że ta postać wali na całą długość. Yy... Ja sobie muszę tylko pójść z jakimś... No, osiem bit jest też mocny, bo mogę łatwo go zaatakować. Ma poza tym dziesięć tysięcy H P, co jest dużo relatywnie. Jak na to. Nie zabijajcie ich. Ja no, debile ich musieli zabić. Nie? Mm. Niech to no. Ja chcę tylko zobaczyć po prostu, ile ten osiem bit zada. Jest dziewięćdziesiąt sześć procent H P teraz. Save przeciwnika ma. Jak wjedziemy w przeciwnika. Oczywiście save. Mm. A sobie staniemy tutaj po prostu. No, może być. Relatywnie dość dużo. No, bardzo dużo nawet. Teraz to wolę tak. I łatwo z wami. Pewnie jestem gwiazdą gry, jak, jak zazwyczaj zresztą na tych rundach. No. Mhm. Może być. Także mówię, na tą mapę to są dobre postacie, na, które, da, które strzelają na dużą odległość. Bo jak strzelają na dużą odległość, to ma się spokój przynajmniej od tych. Czyli pewnie tak. Yy, Colt jest dobry na tą mapę. Zapewne. Mm. Brock jest dobry na tą mapę. Dobra, to wezmę tak, o. To tak, najlepiej. E, M, E, Amber można jeszcze spróbować. Yy. Bo może być dobry. Leon. Mm. Chwila. Chwila, co? Spike jest niedostępny. Rzadkość.
No to nieźle, nie? Dobra, w każdym razie. Ach, jak jest to powiedzieć? Yy, Na tą mapę może być dobry ten, yy, Mandy może być z hiperką, dobra. Mm, w skrócie mówiąc, to postacie co dają na długie Luo. Low, tak, low, ciągle, ciągle mówię inaczej. Yy, Leon może być. Mhm. Darko raczej już nie. W każdym razie. Do następnego odcinka, cześć.